Witajcie, moi drodzy, w moim kolejnym Woolcaście. Słuchajcie, dzisiaj nie mam wielu rzeczy Wam do pokazania, bo tak naprawdę ostatnio skupiłam się na, na tym, żeby skończyć ten sweter, żeby go zablokować i skupiłam się na małych, małych rzeczach, żeby tak troszeczkę um, się zrelaksować, że tak powiem, po to, żeby zaraz rozpocząć nowe projekty, ale o tym oczywiście za chwilę Wam, za chwilę Wam opowiem. Mam nadzieję, że macie coś do picia. Ja mam. Dzisiaj mam herbatkę w kubeczku, takim cudownym, pięknym, wielkim kubku. Ja nie piję często z takich wielkich kubków, ale mam ochotę dzisiaj na herbatę, więc tak. Dobra. Moi drodzy, od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że skupiłam się ostatnio na małych rzeczach i zaczęłam robić Sophie Scarf. Zrobiłam dwa i czuję, że czeka mnie trzeci, nawet nie czuję, tylko po prostu wiem. I on tak wygląda. To jest generalnie Sophie Scarf z włóczki, którą Wam ostatnio pokazywałam, czyli z tej takiej granatowej. Zaraz Wam wszystko powiem, co to jest dokładnie za włóczka, jakie tutaj są kolory. I proszę bardzo, tak wygląda Sophie Scarf. Wiem, że jest to taki projekt, gdzie bardzo dużo osób zastanawia się, po co mu coś takiego, nie potrzebuję tego, nie rozumiem fenomenu i tak dalej, i tak dalej. Ja też nie rozumiałam, słuchajcie, póki nie zrobiłam, więc polecam po prostu zrobić. Na pewno macie w swoich zapasach jakieś takie końcówki włóczki i warto je po prostu na to wykorzystać i wtedy zobaczycie, że rzeczywiście ten szaliczek spełnia jakieś takie fajne funkcje. Między innymi na przykład może być takim uzupełnieniem waszej stylizacji, szczególnie w takim okresie właśnie początek wiosny, początek jesieni, czy tam koniec jesieni. Wtedy, kiedy nie chcecie zakładać wielkiego, ogromnego szala, szalika, chusty, tylko coś małego, żeby wam tam jeszcze, żeby coś jeszcze było na tej szyi. Po prostu polecam zrobić i gwarantuję Wam, że jak zrobicie jeden, to zaraz będziecie chcieli zrobić drugi, bo to też jest fajna sprawa, żeby obdarować kogoś właśnie takim szaliczkiem. W sensie fajny jest to prezent i właśnie dlatego ja zrobiłam dwa, bo jeden zrobiłam dla siebie, a drugi zrobiłam dla mojej koleżanki. On jeszcze potrzebuje chwilę, bo jeszcze się troszeczkę suszy, jeszcze nie jest tak w stu procentach suchy, ale już jest zablokowany, więc on już jest praktycznie suchy, więc tak. I co? I jeżeli chodzi generalnie o włóczkę, słuchajcie, już Wam mówię, może, może, może tutaj mam tak.
O, e, ponieważ jest, są cały czas pytania, co to jest za włóczka, mimo tego, że cały czas Wam pokazuję, pokazywałam wielokrotnie. E, były to dwa precle i tak, jeden to jest Malabrigo Mechita, tak wygląda, o, i kolor to jest Sherry osiem osiem trzy. Sherry osiem osiem trzy. Tak to wygląda. Tę włóczkę, tego precla zakupiłam w Motkomanii. Już Wam pokazuję, jak wygląda. Tak wygląda. O. Kolory mega, naprawdę przepiękne kolory. O. I drugi, e, drugi precelek, który połączyłam z tym właśnie, to jest włóczka od Dye Dye Dan. I jest to taki kid silk, który nazywa się Silky Mocha e, i kolor to Midnight. Proszę bardzo, tak to wygląda. E, I włóczkę z Dye Dye Dan kupiłam w Dye Dye Dan. <laughs> E, I tak, tak wygląda właśnie ten precelek już zwinięty. Bardzo ładnie. I z tych obu precli właśnie wyszło mi takie coś. Takie połączenie. Uważam, że bardzo, bardzo ładnie to wygląda. To jest taki mocny granat z takimi akcentami ciemnego fioletu. Bardzo ładnie to wygląda. To jest generalnie to, co chciałam uzyskać. Bardzo mi to odpowiada. No i zważyłam oczywiście sobie to, co mi tutaj zostało i się okazało, że starczy mi na jeszcze jeden. I myślę, że ten, e, myślę, że ten jeszcze jeden szaliczek zrobię troszeczkę będzie dłuższy po to, abym wykorzystała całość, czyli wszystko to, co tutaj mam. I tak, na pewno się zapytacie, co zrobię z trzecim, no bo tak jeden dla mnie, trzeci dla koleżanki, drugi dla koleżanki, a trzeci pomyślałam sobie, że oddam na licytację, ale o niej nie będę Wam jeszcze tutaj mówiła, bo do tego czasu jeszcze trochę czasu, a poza tym jeszcze nie wiem, czy autorka wzoru się na to zgodzi. Najpierw muszę napisać do autorki wzoru, czy generalnie mogę coś takiego zrobić, że coś wykonane na podstawie jej wzoru mogę mm, po prostu podarować komuś na licytację, bo pamiętajcie, że może nie każdy e, projektant się na to zgadza i trzeba uszanować jego wolę. E, Chcę Wam trochę powiedzieć na temat tego szaliczka, ponieważ też są takie pytania, czy osoba początkująca sobie poradzi z tym szaliczkiem. Czy to jest e, Czy to jest odpowiedni projekt dla osoby początkującej? No bo myślę, że w pierwszej kolejności tak sobie myślimy, że jest to coś idealnego dla osoby początkującej, ponieważ jest małe, szybko się robi, ma tylko prawe oczka, więc co tam może być takiego, co może sprawić jakąś trudność? No właśnie, to jest taki projekt niby mały, niby prosty, ale jest jedna rzecz, która na przykład mi e, sprawiała małą trudność, to dokładnie było liczenie tych rzędów. Dlatego, że ten szaliczek co ileś rzędów się powiększa i co ileś się zmniejsza. I tak jak normalnie robimy jakąś rzecz, gdzie musimy policzyć te rzędy, to jeżeli chodzi o mnie osobiście, nie mam totalnie z tym problemu, widać to, można to policzyć, okej, ale ten projekt jest taki, że totalnie tego nie widać. Właśnie może dlatego, że mamy tam właśnie Francuza, no nie wiem, nie wiem, nawet jak zaznaczałam sobie agrafkami te oczka, gdzie je dodałam, w którym miejscu je dodałam, żeby łatwo było mi policzyć, to nadal miałam z tym problem i strasznie mnie to denerwowało. I na przykład jak robiłam ten pierwszy Sophie Scarf, który mam tutaj teraz na sobie, to w ogóle nie mogłam się zrelaksować przy tym projekcie, cały czas liczyłam. Rozumiecie, o co chodzi? Cały czas liczyłam, nie oglądałam niczego, tylko no zero relaksu. I w pewnym momencie pomyślałam sobie, no może właśnie to jest ten moment, w którym powinnam kupić sobie licznik rzędów. Powiem Wam szczerze, że ja długo, dawno temu widziałam te liczniki rzędów i się zastanawiałam, po co ktoś kupuje ten licznik rzędów. Ja to totalnie tego nie potrzebuję, tym bardziej, że właśnie widzę te rzędy, na spokojnie można je policzyć, no chyba że osoby początkujące może rzeczywiście mają taką potrzebę, ale, ale pomyślałam sobie, może to jest właśnie, może to jest właśnie ten moment, może to jest właśnie ten czas. I słuchajcie, pobiegłam do Kasi, do Kasi z Między Drutami i kupiłam sobie taki licznik rzędów. I powiem Wam, że to jest coś, co zmieniło moje życie, jeżeli chodzi o ten projekt. Więc jeżeli macie taki sam problem z tym szaliczkiem, jeżeli chodzi o liczenie rzędów, albo osoby początkujące, które będą chciały zabrać się za ten szaliczek, to polecam Wam właśnie zakup licznika rzędów. Naprawdę to jest genialna sprawa. Ja mam taki czerwony z firmy Addi. Różne tam Kasia miała, miała też taki na klik, miała chyba jakiś taki pierścień, no różne tam miała, ale wzięłam ten w końcu i od razu, słuchajcie, poszłam i to sprawdziłam. I naprawdę to pozwoliło mi się zrelaksować przy, przy robieniu tego szaliczka. I na początku trzymałam ten licznik rzędów na kciuku.
Ale jedna z Was mi napisała, że trzyma ten licznik rzędów na palcu wskazującym i kciukiem klika. I ja tak właśnie zaczęłam robić, także dziękuję za tipa. Trzymam tutaj na palcu wskazującym, a kciukiem klikam, czyli jak kończy się rząd, rozpoczyna się nowy, to klikam sobie. I on jest taki elektryczny. Po jakimś czasie się wyłącza, ale jak go włączymy, to on się włącza dokładnie na tym rzędzie, na którym skończyliśmy, więc to też jest spoko. No, bardzo fajny, powiem Wam, gadżet, niedrogi, więc Wam naprawdę polecam. Myślę, że to będzie taki gadżet, którego będę używała <laughs> tylko, tylko do tego szaliczka, <laughs> bo, bo tak to raczej nie używam takich rzeczy. No nie wiem, dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa, jak Wy obchodzicie tę sprawę liczenia tych rzędów, jeżeli chodzi o ten szalik, jeżeli chodzi o ten szalik. Tak. Ale jakby co, to polecam. Naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. E, więc to, mm, tutaj to, szaliczek Wam pokazałam. No i co? Po, po, opowiem Wam trochę o, o moim nowym projekcie, czyli właśnie tym, to jest Yucca Zipper. Powiem Wam, że ten projekt już dawno temu chodził mi po głowie. Naprawdę dawno temu chciałam zrobić sweter na zamek. Zamek jest od góry do dołu, czyli przez cały sweter. I tak się zabierałam do tego, że w końcu w tym roku po prostu przyszedł taki moment, że no to musi być teraz, to musi być teraz. Kupiłam włóczkę i zrobiłam i jestem na maksa zadowolona. Naprawdę na maksa. To jest taki sweterek, słuchajcie, który możecie nosić jak chcecie. Możecie go nosić jak chcecie, to jest sweter robiony od góry do dołu, reglanem, bezszwowo, wykończony wszędzie i-cordem, czyli mamy na rękawach, na dole, tutaj wszędzie mamy i-cord, tak? I to jest właśnie taka kurteczka, którą możecie nosić jak chcecie, jak powiedziałam, czyli możecie nosić ją po prostu, nie wiem, na koszulkę albo na koszulę, tak jak ja mam teraz, albo możecie jeszcze na to założyć marynarkę jakąś taką szerszą. No nie wiem, no tutaj pole do popisu, pole do popisu jest bardzo duże, bardzo szerokie. Ja ostatnio w ogóle nie rozstaję się z tym projektem, bo też sprawdzam, czy wszystko jest ok, czy fajnie się nosi i naprawdę jestem na maksa, na maksa zadowolona. No i to jest taki właśnie sweterek z taką stójką. O, też mi właśnie zależało, że jak zapnę się pod szyję, to będzie mi tutaj ciepło. I, i tak, i tak. I co jeszcze Wam powiem na temat tego, na temat tego projektu, z takich rzeczy, które Was na pewno interesują, to to, że połączyłam tutaj dwie włóczki. Włóczka numer jeden to jest włóczka Peer Gynt.
Włóczka Peer Gynt. O, proszę bardzo. I tutaj mamy kolor dziesięć sześćdziesiąt pięć. Jeżeli ktoś będzie chciał takie samo zestawienie, to włóczka Peer Gynt dziesięć sześćdziesiąt pięć i połączyłam tę, tę włóczkę z Thin Silk Mohair. O. I tutaj mamy kolor trzydzieści osiem zero zero. I dało to taki bardzo, bardzo ciemny szary, prawie czarny. No naprawdę bardzo fajnie to wygląda w tym projekcie, ten kolor. I bardzo jestem zadowolona z połączenia tych włóczek. Bardzo jestem zadowolona, że tak wy-, wybrałam. Wszystko zrobiło się takie mocno zbite, zwarte, dobrze to wszystko tutaj siedzi. Poza tym ta kurteczka jest bardzo ciepła, ze względu na to, że włóczka Peer Gynt generalnie jest ciepła, a ten, ten Silk Mohair robi coś takiego, że te włoski tutaj jeszcze dodatkowo jakby zamykają te przestrzenie między tymi oczkami i naprawdę to jest mega cieplutkie, mega fajne i właśnie to chciałam uzyskać. Chciałam taki sweter, który będzie można założyć, o tak o gdzieś wychodzicie, coś na szybko trzeba załatwić albo gdzieś pojechać do sklepu czy coś, to zakładacie sobie taki sweterek, ale też będzie to idealny sweter, jeżeli będziecie chcieli pójść sobie na spacer albo może nad morzem w lecie wieczorem jakimś chłodnym, albo gdzieś tam, nie wiem, jesienią czy coś, jak tylko chcecie. Naprawdę ja totalnie, totalnie polecam. Bardzo dużo osób też pyta o zamek. O co chodzi z zamkiem, jak ten zamek wszyć, że się obawiacie i tak dalej. Słuchajcie, ja wszyłam ten zamek za pierwszym razem, a nigdy wcześniej nie wszywałam zamków. I też się trochę obawiałam, jak to będzie, czy to jest jakaś trudna sprawa, ciężka, czy nie wiem. No trochę oczywiście poczytałam o tym, trochę gdzieś tam, zanim przystąpiłam do tej całej akcji, to gdzieś tam oglądałam jakiegoś vloga, żeby mieć pewność, że dobrze to robię. Dlatego na pewno pierwszą rzeczą, jeżeli chodzi o wszywanie zamka, to pamiętajcie o tym, że najpierw blokujemy sweter, czyli pierzemy go i blokujemy ten sweter i dopiero później zabieramy się za wszycie zamka. Możemy użyć do tego szpilek, żeby sobie tutaj pięknie, ładnie, e, wiecie, żeby wszystko było równo, czyli wkładamy sobie te szpilki tutaj. Ale ja Wam powiem, że na początku te szpilki miałam, a później po prostu wyciągnęłam i jakiś tam swój własny sposób znalazłam, żeby wszyć ten zamek, żeby było wygodnie. I myślę, że każdy, każdy znajdzie w jakiś sposób swój sposób. Ale pamiętajcie o tym, że jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, boicie się, obawiacie się, to zawsze możecie poprosić kogoś, kto się na tym zna.
żeby po prostu wszył Wam ten zamek. I możecie też na przykład poprosić jakąś krawcową, czy nie zechciałaby Wam wszyć zamka. Aczkolwiek słyszałam taką, taką sytuację, że nie powinno się wszywać zamków maszynowo do, do dzianin. No, nie wiem, nie wiem. Ja tak nie robiłam, ja robiłam ręcznie. Nie wiem, dlaczego nie powinno się tak robić, tak tylko czytałam, więc Wam po prostu sprzedaję tego tipa. Ja zrobiłam to ręcznie i, i było ok. W miarę szybko mi to wyszło i jestem naprawdę zadowolona. Powiem Wam, że obawiałam się również, że ten zamek będzie mi haczył tutaj tą dzianinę. Zobaczcie. Totalnie nic się nie dzieje. Nic nie wchodzi tutaj, żaden włosek tutaj do środka i no naprawdę obawiałam się, że właśnie takie coś będzie, bo będzie mnie to denerwowało. Ale nie ma z tym totalnie problemu. Ja wierzę w to, że dacie sobie radę z wszyciem tego zamka. Jeżeli chodzi generalnie o zamki w ogóle, to bardzo bym chciała, abyście mieli dostęp do takich samych zamków, więc no, działam w tym temacie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generalnie też chcę Wam powiedzieć, że jeżeli będziecie kupować włóczkę na ten sweter, bo no, najprawdopodobniej, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to wzór generalnie będzie dla Was dostępny w piątek, czyli dzisiaj mamy piątek, to w piątek za tydzień, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. I jeżeli do tego czasu, czyli do piątku, jak wzór wyjdzie, nic nie będę mówiła na temat zamków, że tych zamków nigdzie nie ma, to wstrzymajcie się z zakupem w ogóle zamków, bo e, zamek to jest rzecz, którą, o którą musicie się martwić na samym końcu, dlatego że i tak, dlatego że i tak najpierw musicie skończyć sweter, zablokować go i dopiero wtedy, e, dopiero wtedy jest Wam ten zamek rzeczywiście potrzebny. No ja tutaj działam w tym temacie, chciałabym, żebyście mieli te same zamki, takie jak ja mam, bo naprawdę jestem zadowolona. Jest on ładny, z takim fajnym tutaj, wiecie, z taką końcóweczką tutaj ładną, fajną, e, więc zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. E, dam Wam znać na pewno, żeby to tak właśnie fajnie, fajnie było. Jeżeli chodzi o w ogóle zakup zamków, no to można je kupić gdzieś tam przez strony internetowe, więc to nie jest jakiś taki ciężki temat, jednak ja po prostu chciałabym, żebyście mieli jakiś taki ułatwiony do nich dostęp, żebyście nie musieli szukać, czy to ten, czy to nie ten, bo wiadomo, z zamkami i różnymi takimi akcesoriami jest tak, że warto byłoby je dotknąć, zobaczyć, czy to na pewno jest to i tak dalej, i tak dalej. Ja to totalnie rozumiem, dlatego no, myślę, żeby to było fajnie.
Ja już zaczęłam e, mój kolejny Yucca Zipper, ponieważ mam, e, mam ochotę na jaśniejszą wersję i robię w takim kolorze. Też bardzo fajnie wychodzi. Super jasny kolor i myślę, że no fajnie to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o włóczkę, to oczywiście włóczka tutaj Peer Gynt i ten Silk Mohair. I tutaj ta, tę Peer Gynt mam z takimi nopkami. O, tak wygląda. I jest to kolor dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, a ten Silk Mohair to kolor biały. No to jest taki ecru w sumie. dziesięć dwanaście. dziesięć dwanaście, więc jeżeli ktoś chciałby w takim kolorze, to są to właśnie te numerki. O. Oczywiście jak skończę, to Wam pokażę, jak to wyszło. E, no, ale myślę, że będzie fajnie. I pytacie się mnie, czy będzie wersja męska. Wersja męska oczywiście będzie, tylko no nie teraz, myślę, że tak jesienią, e, bo teraz myślę, że zanim zrobicie tę wersję, jeżeli oczywiście chcecie, e, i będziecie chcieli zrobić wersję męską, e, no to już będzie ciepło bardzo i będzie latko i tak dalej, dlatego nie wiem, czy będziecie chcieli trzymać druty w ręku z taką cieplutką włóczką. E, I myślę, że ja to po prostu zrobię tak bardziej na jesień, ale zrobię na pewno, także to się nie przejmujcie. Jeżeli generalnie chodzi o w ogóle zrobienie tego swetra w wersji męskiej, jeżeli teraz już dostaniecie ten wzór na wersję damską, to to nie jest żaden problem, żeby to jakoś powiększyć, przedłużyć i tak dalej, ponieważ mamy tutaj po prostu zwykły reglan i pamiętajcie, że reglan ma to do siebie, że to jest po prostu prosta sprawa, e, łatwo to tutaj można wszystko powiększyć, przedłużyć, tak samo e, ten, e, tak samo jeżeli chodzi o rozmiary, rozmiary będą od X S do X X L. Ale jeżeli ktoś będzie chciał jeszcze większy sweter, to totalnie nie przejmujcie się tym, bo to naprawdę bardzo łatwo jest wszystko powiększyć. Tak, no i wersja męska właśnie jesienią, a ja już niedługo biorę się za pierwszą letnią rzecz i mam już na tą rzecz włóczkę, ale oczywiście sobie jej tutaj nie przygotowałam, więc Wam jej nie pokażę, ale pokażę Wam w następnym Woolcaście. No i co, słuchajcie, to tyle, co Wam chciałam dzisiaj powiedzieć. Dajcie mi koniecznie znać, jak liczycie rzędy w Sophie Scarf lub Sophie Shawl, jak sobie z tym radzicie, czy macie swoje liczniki rzędów, czy macie jakieś swoje mm, tipy na ten temat, no nie wiem, cokolwiek. No i dajcie mi znać, co myślicie o mojej kurteczce, czy będziecie robić, e, czy nie, czy jak to tak, jak to tam u Was wygląda. Dajcie mi koniecznie znać i pozdrawiam Was serdecznie. Hejka!